Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić kosę. Znaczy zobaczymy, czy uda się zrobić kosę. Mamy dziewięćdziesiąt złotych, no i tam wiadomo, kilka groszy. Eee, dołączymy sobie do jakichś bitewek, coś tam, coś tam się wykombinuje. Eee, I słuchajcie, wyniki konkursu na skina o piętnaście złotych możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie, więc wpadajcie, może akurat wygraliście. W tym odcinku wiadomo, można również wygrać. Jedyne co trzeba zrobić, w sensie wygrać kolejnego skina, nie? E, jedyne co trzeba zrobić to wiadomo, używać mojego kodu Oliwka, zostawić lajka, suba i w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. E, no i chyba w sumie wszystko powiedziałam, więc, yy, więc zaczniemy. Dołączymy sobie może do kogoś. Dobra, dołączymy <laughs> na bitwę za dwa złote. Mm, dobra, o nie wiem co to jest nawet, bo ja w ogóle naklejek nie gram. Złoty siedemdziesiąt sześć. Zawsze coś. O Jezus Maria, przypadkowo chciałam dołączyć na bitwę za osiemdziesiąt dwa złote, mając dziewięć tych. O Jezu, czekajcie, coś tutaj sobie wybierzemy, tak do czterdziestu złotych może jakoś. Mm. Słabe te bitwy robią. Nie, to będzie. Dobra, wiecie co, stworzymy sobie swoją bitwę. Może weźmiemy sobie na początek, bo nie, weźmiemy sobie dwa, tylko support case'a też jest spoko. Tak do czterdziestu złotych sobie coś wykombinujemy. Albo dobra, czterdzieści jeden na trzech. Na standard, zobaczymy. Dobra, dołączyli do nas jacyś ludzie. Ej, dobra, jest okej, jest okej, dobra, trzy dychy. No, trzydzieści jeden. Spoko jest ten skinek. Dobra, chyba dla nas również. O, tutaj to naklejka jakaś trzy pięćdziesiąt siedem. Dobra, dla nas znowu. Dobra, widzowie, mamy wina chyba. Tak, mamy wina. Dobra, sto czterdzieści cztery złote. Bardzo dużo pieniędzy z czterdziestu jeden. Dobra, to dołączymy sobie teraz może na jakąś droższą bitwę. Na przykład tutaj ile nam zostało? sto osiem w razie czego. Bo matko, to trzydzieści chyba złoty. A nie, trzy dwadzieścia osiem porąbało mi się z jakimś innym. I w ogóle ktoś z was kupuje te skiny do Uspa? Znaczy nie do Uspa, tylko do Zeusa?
O Boże. No i lipa, ale też mu się nie zwróciło nawet. Więc nie ma co, ile mamy? sto osiem złotych. O Jezu, dobra, tutaj dołączymy. Ta nowa skrzynka. <clears throat> A i słuchajcie widzowie, e, <clears throat> w ogóle przepraszam, mam jakąś chrypę. E, słuchajcie widzowie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, to jest e, świnka, więc <laughs> zapisujcie w komentarzu świnka i wiadomo, to co już mówiłam wcześniej, zostawić lajka, suba, używać mojego kodu, to możecie wtedy wziąć udział w konkursie. Wyniki jutro będą na moim serwerze na Discordzie i znowu przegraliśmy. osiemdziesiąt sześć złotych zostało nam. Dobra, wiecie co? <laughs> Zrobimy sobie może trochę tańszą bitwę teraz. Low case'a, Directa. Dobra, tak za trzydzieści złotych. Na trzech. Dobra, w standardzie damy. Zobaczymy, czy się uda. Miejmy nadzieję, że się uda. Chociaż może poczekamy chwilę, może ktoś dołączy. Nie no, dobra, dodamy sobie bota. O matko. O Boże, co to jest? Chociaż może z tego ammo case'a coś fajnego wyleci. Boże święty, no nie wiem co jest. No i przegrane. Underdog musiałby być. Ale nie wiem, czemu ja jakoś się boję grać do underdogi, bo jakbym ja trafiła kosę na underdogu, to, to jest masakra. Hmm, czy robić za wszystko? Dobra, zrobimy za fulla bitwę. Hmm, czekajcie, co by tak za dychę dać? Nie brakuje trochę. Dobra, tego toolboxa damy. Mega spoko skrzynka. Chociaż wiecie co? Usuniemy tego neon case'a i weźmiemy sobie dwa takie. Bo mamy pieniążki na to. Na trzech? Na underdoga. Dobra, złoty pięćdziesiąt jeden <laughs> zostało w razie czego. Znaczy w sumie no tylko na tego low case'a y, zostanie skrzynkę. To nie wiem.
O Boże. Ja pierdzielę, no. Przecież może tym toolboxem coś jeszcze im dobiję jakiś skinów, nie? Życzę im kosy. Kurde. No i lipa chyba. Boże święty, no, no ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze tego <laughs> jednego low case'a sobie otworzymy. O, może darmowego daily case'a. Może akurat wyleci ten akacz, chociaż wątpię. Dobra, trudno. Dobra, mamy na tego directa. O Boże święty. Dobra widzowie, wiecie co? No już kończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Przypominam o konkursie. Dzięki wielkie, papa. Trzymajcie się.